Co to jest?
Korneoterapia jest to taka pielęgnacja zbudowana na podstawie właśnie pielęgnacji i szacunku do tej warstwy rogowej naskórka, tak? Czyli tutaj rzeczywiście eliminujemy wszystkie substancje drażniące, dodatki do kosmetyków, tak jak aminy, parabeny, emulgatory, perfumy, barwniki, czyli wszystko, co jest zbędne dla naszej skóry w tej pielęgnacji być nie powinno, tak? Więc rzeczywiście takie ukojenie tej skóry, przywrócenie jej tego naturalnego jej procesu pracy. Ale również warto korzystać z masaży, prawda? Rzeczywiście to, żeby dodatkowo ukoić nasze napięcia mięśniowe, bardzo duży wpływ również na to, jak radzimy sobie również z tym stresem, właśnie są te napięcia mięśniowe, prawda? Cały stres zawsze nam się kumuluje tutaj w barkach, szyję. Ja bardzo często sama też odczuwam po takim stresującym dniu, że rzeczywiście te części po prostu ciała bardzo są spięte i więc ja doskonale rozumiem tych moich podopiecznych klientów również, więc zawsze staram się im tak doradzać od serca po prostu i szukamy tej wspólnej drogi, jak oni samodzielnie mogą sobie w swoim zaciszu domowym radzić ze stresem, a ja tutaj wspieram ich jakby w procesach regeneracyjnych skóry, właśnie ukojenia, działania antyoksydacyjnego.